Hanuta Riegel, przetestujmy, jak to smakuje. Jak widzicie, wyglądowo to prezentuje się naprawdę nieźle. Orzeszki polane czekoladą, tutaj kilka warstw. Całość komponuje się naprawdę nieźle. Największą jak dla mnie robotę robią te orzeszki z góry i wyglądowo, i smakowo. Naprawdę fajnie chrupią. Do tego jest taka warstwa wafelka, która też dodaje tej chrupkości. Przez to przyjemnie to się je. Jest też taka warstwa ala, myślę, że mleczna, jakaś śmietankowa, bo taki smak tu właśnie wyczuwam. Przez to całość jest naprawdę zjadliwa. Po opakowaniu domyślam się, że musi być to robione przez tą samą firmę co Nutella, Kinder, bo ten napis w podobnym stylu graficznym. Więc oczekiwania są tutaj duże i w mojej optyce chyba nie zostały za bardzo spełnione. Kwota to jest około między 3 a 4 zł, więc nie jest to mała kwota. A smakowo jakiegoś szału nie ma. Według mnie jest to na raz do spróbowania i więcej bym tego raczej nie kupił. Takie 6 na 10.